Leśni zapylacze. Las był w przeszłości naturalnym środowiskiem pszczół. To człowiek w drugiej połowie XVII wieku przeniósł pszczoły miodne z lasu w pobliże swoich domostw, czyniąc je zwierzętami gospodarczymi. Pszczoła miodna, ze względu na zapylanie wielu uprawnych i dzikich roślin, jest owadem o kluczowym znaczeniu zarówno dla gospodarki, jak i dla samej przyrody.
Pszczoły przyczyniają się do produkcji żywności, a pośrednicząc w zapylaniu wielu dzikich gatunków roślin, decydują o zachowaniu zasobów genetycznych w ekosystemach naturalnych. Wartość usług ekosystemowych związanych z pszczołami jest ogromna i trudna do przecenienia. Roczną ekonomiczną wartość zapylania przez owady w Europie oszacowano na ponad 14 miliardów euro. W obecnych czasach populacje owadów zapylających gwałtownie się zmniejszają. Jest to problem nie tylko Polski, ale także światowy.
W ostatnich latach w wielu regionach świata obserwowany jest proces zmniejszania się populacji pszczół. W wyniku nierozważnej działalności człowieka giną kolejne gatunki, co niestety ma już wpływ na wyniki naszej gospodarki. Obserwowany proces zmniejszania się populacji zapylaczy, a w tym przede wszystkim pszczół, ma bardzo niekorzystny wpływ na środowisko. Przecież te owady zapewniają nam codzienną dietę, zapewniają dietę wielu żywych organizmów. Również są odpowiedzialne za zdrowie tych wszystkich organizmów.
Jedną z podstawowych przyczyn ginięcia zapylaczy i pogarszania się ich zdrowia jest obecność substancji toksycznych w środowisku rolniczym. W ostatnim dziesięcioleciu użycie chemicznych środków ochrony roślin uległo podwojeniu. W pyłku roślin uprawnych znaleźć można wszystkie związki chemiczne stosowane w rolnictwie. Kumulacja kilku środków, np. fungicydów z insektycydami i herbicydami, zwiększa ich toksyczność. Coraz częściej jest to zabójcze dla owadów zapylających. Pozbawione chemii środowisko leśne wydaje się jedną z niewielu szans na przetrwanie owadów zapylających i jednocześnie poprawę ich kondycji zdrowotnej. Pszczoły miodne są dobrze przystosowane do życia w ekosystemach leśnych. W warunkach naturalnych zakładają gniazda w dziuplach. Dlatego w lasach mogą znaleźć liczne miejsca gniazdowania. Większość krajowych gatunków pszczół gnieździ się w ziemi. Gniazda budowane nad ziemią zakładane są w roślinach, na przykład w źdźbłach trzcin, łodygach roślin zielnych lub krzewów z miękkim rdzeniem, choćby jeżyn. Zapylacze wybierają też do życia miejsca w próchniejącym lub suchym drewnie, na przykład w pniakach czy belkach.
Jest wiele gatunków, które spotkamy w lasach, szczególnie w takich lasach prześwietlonych, na brzegach lasów, w uprawach, przy piaszczystych drogach. Do takich kilku, których można by było powiedzieć, należy pszczolinka napiaskowa, nazywana też pszczolinką łysawą, która pojawia się dosyć wcześnie, już pod koniec lutego, w marcu i zakłada takie podziemne kolonie. Pyłkiem dla larw jest pyłek z wierzb, natomiast pszczolinki odwiedzają kwiaty, pożywiają się nektarem i przyczyniają się w ten sposób do zapylania roślin. Bardzo ciekawym gatunkiem, ale dużo rzadszym w ogóle w Polsce, w naszych lasach jest murarka leśna, nazywana też murarką dwubarwną, która na gniazda wykorzystuje muszle ślimaków. To są głównie większe ślimaki, na przykład ślimaki winiczki. I samica do takiej muszli składa jajo, znosi pokarm, może złożyć maksymalnie dwa jaja, ale zazwyczaj jest to jedno jajo. I żeby ochronić potomstwo, ona tą muszlę pokrywa materiałem roślinnym, czyli to mogą być na przykład igły, liście. Są też gatunki, które spotkamy na przykład późnym latem, jak lepiarka wrzosowa, która najchętniej właśnie odwiedza kwiaty wrzosu. I ona pojawia się u nas w sierpniu i występuje jeszcze na początku września. I też lubi takie ciepłe, nagrzane miejsca, piaszczyste drogi, gdzie zakłada gniazda i gromadzi pokarm dla larw. I one się kapitalnie uzupełniają, jeżeli chodzi o to zapylanie, ponieważ też wiemy, że różne rośliny kwitną w różnych porach i zawsze jakieś te owady zapylające się znajdą.
20 maja 2018 roku po raz pierwszy obchodziliśmy ustanowiony przez ONZ Światowy Dzień Pszczół. To inicjatywa, która ma zwrócić naszą uwagę na ogromne znaczenie tych owadów dla światowej gospodarki i produkcji żywności. W tym samym roku Lasy Państwowe rozpoczęły projekt Pszczoły wracają do lasu.
Projekt dotyczy nie tylko pszczoły miodnej Apis mellifera, ale także ponad 460 gatunków pszczół dziko żyjących występujących w Polsce. Lasy Państwowe chcą chronić pszczoły poprzez zwiększenie udziału roślin miododajnych w lasach, a także poprzez racjonalne wykorzystanie lasów na potrzeby pszczelarstwa.
Projekt Pszczoły wracają do lasu rozpoczęła diagnoza, czy pszczoły miodne, które najłatwiej obserwować, mają wystarczającą bazę pokarmową, żyjąc w pasiekach przy lesie i tym samym z lasu czerpiąc znaczną część pokarmu.
Badania oparto na sieci pasiek monitorujących zasoby pokarmowe pszczół w różnych środowiskach leśnych na terenie całego kraju. Na podstawie rozesłanych ankiet wybrano 104 pasieki prowadzone przez leśników pszczelarzy. Głównym kryterium wyboru był jak największy udział powierzchni leśnej w promieniu 2 kilometrów. Pasieki wyposażone zostały w elektroniczne wagi pasieczne, które codziennie przekazywały automatycznie informacje o masie ula ustawionego na wadze, a także dodatkowe informacje o temperaturze i wilgotności wewnątrz gniazda.
Znajdujemy się przy ulu, który został umieszczony na wadze pasiecznej, biorącej udział w projekcie. Waga ta dokonuje pomiarów 3 razy dziennie. Dane te są zbierane automatycznie i zdalnie wysyłane na serwer, gdzie podlegają dalszym analizom i będą służyły do badań naukowych.
Leśnicy pszczelarze za pomocą specjalnej aplikacji na smartfony podawali dodatkowe informacje z obserwacji fenologicznych, czyli o terminach kwitnienia roślin miododajnych, a także o wykonywanych pracach w pasiece.
Bardzo istotnym elementem naszych obserwacji były dane z obserwacji florystycznych. Każda z pasiek w promieniu 2 km od danej lokalizacji miała obowiązek monitorowania zakwitania i przekwitania głównych roślin miododajnych. Wszystkie te dane były gromadzone w celu opracowania bazy pokarmowej pszczół na terenach leśnych, a w zasadzie fluktuacji tej bazy, czyli rozkładowi pożytków w poszczególnych miesiącach, tak abyśmy wiedzieli, jakie są luki pożytkowe, mogąc później w zaleceniach dla praktyki leśnej i naszych instrukcjach, czy to ochrony lasu, czy zasadach hodowli lasu, uzupełnić te luki, wprowadzając głównie gatunki biocenotyczne, podszytowe, tak aby zabezpieczyć w tych najtrudniejszych dla wszystkich zapylaczy okresach pokarm.
Tak uzyskana wiedza pozwoli na stworzenie dla każdego typu siedliskowego lasu listy gatunków roślin, które zapewnią zasoby pokarmowe pszczołom w czasie całego sezonu wegetacyjnego w nieskażonym jeszcze chemią środowisku leśnym. Innym ważnym efektem tego projektu będzie opracowanie zaleceń do instrukcji regulujących gospodarkę leśną.
Badania się wprawdzie zakończyły, trwały 2 lata, ale prawdopodobnie będą kontynuowane. Efekt skali, jaki uzyskaliśmy, jest też niesamowity, bo to jest 1/3 Polski. Możemy się tą wiedzą chwalić. Nie było takiego badania.
Sadzenie drzew i krzewów zwiększających w lasach bazę pokarmową dla owadów zapylających jest więc teraz dla leśników kluczowym zadaniem w prowadzeniu sprzyjającej pszczołom gospodarki leśnej. A sadzić można na przykład na terenach pod liniami energetycznymi przecinającymi lasy. Takie obszary należące do lasów państwowych zajmują ponad 16,5 tysiąca hektarów. Przyjazne pszczołom są właściwie zagospodarowane ekotony, czyli strefy przejściowe pomiędzy różnymi ekosystemami oraz odtwarzanie i utrzymanie śródleśnych łąk.
Śródleśne łąki, takie jak ta, na której się znajdujemy, to bardzo cenne fragmenty ekosystemów leśnych. Stanowią doskonałą bazę pokarmową dla wszystkich zapylaczy, dlatego warto o takie łąki dbać i chronić od sukcesji naturalnej.
Projekt Pszczoły wracają do lasu zakłada też promowanie pszczelarstwa wśród samych leśników. Przyleśne pasieki zwiększą potencjał zapylaczy oddziaływujących na środowisko leśne.
Taką ciekawostką, dlaczego się nazywają polskie pasieki, to związane jest to z tym, że wiadomo, że kłody bartne czy drzewa bartne były własnością bartników, natomiast teren, który należał do, gdzie rosły te drzewa czy zawieszane kłody bartne, należał do władcy terenu. I w ramach protestu wtedy, kiedy Królestwo Kongresowe wyprowadzało pszczoły z terenów leśnych, bartnicy posiekali. Kiedyś takie było słownictwo, że pasiekali te drzewa i zabrali do pasiek domowych i dlatego nazywa się pszczelarstwo, że ktoś ma pasieki.
Moja pasieka stacjonarna stoi 300 metrów od lasu, gdzie jest jodła. Jednak nie zawsze jodła spadziuje na całym lesie. Często jest to spadziowanie punktowe i na czas, gdy takie spadziowanie punktowe jest, z nadleśnictwem mam zawartą umowę na dzierżawę w lesie, że sobie mogę postawić pasiekę. W takiej umowie jest lokalizacja, jest mapka, gdzie daną pasiekę mogę postawić i korzystam z tego w razie potrzeby.
Z jednej więc strony lasy państwowe promują pszczelarstwo wśród swoich pracowników, z drugiej zaś niejako reaktywują bartnictwo, które jeszcze nie tak dawno było w lasach naturalnym zjawiskiem.
Bartnictwo na terenie Puszczy Kozienickiej odgrywało bardzo dużą rolę. Świadczy o tym nadanie praw obelnych oraz przywilei jedleńskich przez królów. O znaczeniu bartnictwa świadczą także nazwy wiosek znajdujące się wokół Puszczy Kozienickiej, m.in. Jedlnia Królewska oraz Bartodzieje.
Już kilkanaście lat temu podjęto inicjatywę odtworzenia bartnictwa w Polsce, między innymi w ramach projektu realizowanego w Lasach Spalskich i Lasach Koneckich. Praca z pszczołami zamieszkującymi pnie drzew wymaga wiedzy i doświadczenia, dlatego wykonywana była kiedyś, jak i obecnie, przez wąską grupę ludzi zwanych bartnikami.
Jeśli zaczynamy przygodę z bartnictwem, to zanim zapytamy się leśniczego czy nadleśniczego, gdzie chcemy działać, cokolwiek robić, to warto jest wybrać miejsce pod pszczoły. Pierwszym takim warunkiem, że pszczoły było im w lesie dobrze, to jest odpowiednia baza pokarmowa. No, trzeba patrzeć, czy są jakieś wokół lipy, czy jakieś zarośla wierzb, malin, jeżyn, także to jest podstawa. No, druga sprawa to źródło wody. Trzecia sprawa to odpowiednie drzewo, żeby w tym drzewie można było barć zrobić. No a jeśli takiego drzewa nie mam, to ostatecznością jest też kłoda bartna, że też taką kłodę można zamontować. Jeśli już mamy takie miejsce wybrane i wiemy mniej więcej, gdzie tą barć zlokalizować, czy kłodę, to też warto popatrzeć, jak w najbliższym otoczeniu wygląda las, bo jak wiadomo, pszczoły lubią słońce, lubią ciepło i dobrze, jakby jest to miejsce takie naświetlone, też zaciszne. Też warto zrobić taką barć jakoś za nisko za bardzo, tylko już przynajmniej te 5 metrów, 4-5 metrów powyżej gruntu, żeby pszczoły nie odczuwały tej wilgotności, która w lesie jest odczuwalna przy gruncie. Także kiedyś bartnicy montowali te barcie, robili nawet na wysokości tam 10-11 metrów. No, dzisiaj nie ma takiej potrzeby aż tak bardzo. Myślę, że ta taka bariera 4 metrów spokojnie wystarczy, żeby tym pszczołom tam się dobrze, dobrze wiodło. Wiecie, jaka jest różnica między barcią a kłodą, nie? Jak bartną.
Nie.
No, barć to jest pomieszczenie dla pszczół w drzewie. Natomiast kłoda to jest taki fragment drzewa, w którym też się robi pomieszczenie dla pszczół. A tu zrobimy takie pomieszczenie dla pszczół właśnie w kłodzie, czy to będzie kłoda bartna na przyszłość. Robimy to w ten sposób, żeby ta kłoda sobie stała, żeby się nauczyli robić w przyszłości barcie w drzewach. Generalnie tak jest, że są dwa wejścia. Jedno jest takie podłużne, nazywa się to dłużyca. I to jest otwór dla bartnika, żeby mógł sobie tam miód podkradać. Drugie jest też taki otwór, który nazywa się oczko. I tym oczkiem pszczoły wlatują. Czyli co, pomagamy sobie pilarką, odpalam pilarkę i jedziemy.
Coraz częściej w naszych lasach oprócz budek dla ptaków, pilchowatych czy nietoperzy będzie można spotkać takie budki dla pszczoły miodnej. Wzór tej budki został opracowany przez profesora Adama Tofilskiego z Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Wzór ten znajduje się w zaleceniach dla praktyki leśnej pod nazwą Bartnictwo jako forma ochrony dziko żyjących rodzin pszczoły miodnej w lasach.
Bartnictwo wraca więc do lasów, głównie z zadaniem zwiększenia miejsc gniazdowania dzikich pszczół i ogólnej liczby zapylaczy w ekosystemach leśnych. Ten powrót ma też wymiar kulturowy i edukacyjny. Edukacja odgrywa też bardzo ważną rolę w zwiększaniu świadomości społecznej na temat potrzeby ochrony owadów zapylających. Lasy państwowe prowadzą wiele tego typu działań, szczególnie dla najmłodszych.
Znajdujemy się przy szkółce leśnej w Przejeździe, przy ścieżce dydaktycznej, która nazywa się Śródborze. W ostatnim czasie powstał tak zwany pszczeli zieleniec i właśnie dzisiaj prezentujemy tutaj rośliny związane z owadami, czyli rośliny miododajne, a poza tym domki, które robimy dla owadów i trzymam w ręku patyczki, które właśnie są zrobione dla pszczoły murarki. W ostatnim czasie obserwujemy duże zainteresowanie między innymi tą działalnością, dlatego też takie miejsce, które nazywamy pszczelim kempingiem, tutaj przy szkółce znakomicie spełnia swoją funkcję.
To też jest taka fenomenalna edukacja, tak? Bo nawet wystawiając w ogrodzie, najlepiej z dziećmi, tak? Takich hoteli, jakby uczymy ich, że owady są ważne, tak? Również dla nas, że owadów nie należy się bać, więc tutaj każda edukacja ma ogromne znaczenie. W ogóle owady są generalnie pomijane w szkołach, tak? Mimo że mamy ich ponad 26 tysięcy gatunków w Polsce, czyli więcej niż wszystkich pozostałych organizmów razem wziętych, to jednak im się nieproporcjonalnie mało czasu poświęca, a często się pomija. Stąd też obserwujemy z naszych takich działań edukacyjnych, że dzieci nie boją się brać owadów do rąk, kiedy opiekunowie już niekoniecznie. I dzieciaki nadają nazwy, ale przez to uczą się, pozbywają się takiego strachu przed owadami, a przy okazji można też im powiedzieć, przemycić te informacje, jak wiele owadów jest pożytecznych. Jeżeli będziemy to utrwalali, to mamy szansę, że te dzieci jak kiedyś dorosną, będą już zupełnie inaczej patrzyły na owady i ta sytuacja między innymi tych owadów zapylających jeszcze bardziej się poprawi, być może i też pszczół.
Sezon w pasiece się zakończył. Jest chwila odpoczynku i dla pszczół, i dla pszczelarzy. Również projekt zakończył się i możemy podsumować ten projekt. Przyniósł nam sporą dawkę wiedzy, którą możemy wykorzystywać na naprawdę szeroką skalę. Pierwszym takim, myślę, że ważnym elementem było rozpoznanie właśnie tego potencjału miododajnego lasów i jego wzmacnianie. Bardzo dobrym tutaj posunięciem było otworzenie studiów pszczelarskich na Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie. Dzięki temu, że w projekcie brało udział tyle osób, mogliśmy się dowiedzieć masę rzeczy. Przede wszystkim, że mamy tylu kolegów leśników, pszczelarzy, ale też na podstawie tych badań w całej Polsce określić warunki, w jakich pszczoły bytują. I na podstawie pszczoły miodnej jako reprezentanta zapylaczy możemy tę wiedzę odnieść na pozostałe zapylacze.
Jesteśmy świadkami wielkiego, masowego wymierania gatunków i drastycznego spadku różnorodności biologicznej w skali globalnej. Populacje giną, a ekosystemy rozpadają się lub ewoluują. Wiemy, że blisko 90% wszystkich roślin kwiatowych do wydania nasion potrzebuje udziału zapylaczy. Prawie 80% gatunków roślin lądowych do przetrwania i rozmnażania potrzebuje pszczół. Zachowanie większości obecnych form życia jest niemożliwe bez udziału tej grupy owadów. Na szczęście wydaje się, że pojęliśmy, jak bardzo poprzez swoje decyzje zagrażamy życiu na Ziemi. Zagrażamy sobie. Czy jednak jako ludzie wykorzystamy tę wiedzę? I czy starczy nam czasu, żeby odwrócić negatywne zjawiska? Do wielkiego zadania naprawczego planety leśnicy w Polsce na pewno dokładają swoją małą cegiełkę i realizują konkretne działania, by pszczoły wróciły do lasów.
Fraszka na grudzień, rok 1618, Rysiński. Kiedy niedźwiedzia prowadzono do miodu, tedy mu uszy oberwano, a kiedy od miodu, tedy ogon. Aforyzmy i fraszki. Miłość ma smak miodu, który nawet pszczoła potrafi zręcznie wydobyć z kwiatów. Słodki miód, słodki cukier, a najsłodsze dobre słowo.